When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Wczoraj nie było filmu na kanale, trochę dałem wam odpocząć od siebie. No bo poprzedni film, który wrzuciłem, czyli to, że zbanowali mi moje konto bankowe. Na szczęście tu dla tych wszystkich, którzy nie zrozumieli tego z tego filmu może, odbanowali mi te konto, jakby mogę już dokonywać transakcji kartą płatniczą, wejść na konto, zalogować się i nie wiem, tam przelać sobie kasę. Natomiast jeżeli chodzi o zakup kryptowalut na Binance, to dalej nie mogę tych kryptowalut tam kupić. Czekam na reklamację, reklamacja ma być rozpatrzona do połowy grudnia. No wiecie, no, krypto to jest na tyle dynamiczny rynek, że ja jak chcę kupić krypto, to powinienem to zrobić móc już teraz, natychmiast, a nie, że ja mam 3 tygodnie czekać na rozpatrzenie tej reklamacji i za 3 tygodnie domyślam się, że i tak mi powiedzą, że mają mnie gdzieś. Jest to ryzykowna transakcja i nie mogę zarządzać swoimi pieniędzmi. Ja to jak chcę, to powinienem móc je nawet spalić, chociaż wiem, że nie można niszczyć pieniędzy, palić i tak dalej, bo za to można i siedzieć. Natomiast wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli chcę kupić za to, nie wiem, pierogi, to mogę kupić pierogi. Jak chcę kupić za to bitka, to mogę kupić za to bitka. No i tak do tego podchodzę. Niestety banki, jak widać, nie podchodzą do tego tak samo. I tu jeszcze mnie ciekawi to, że to jest bardzo duża losowość. Pod tym filmem przedwczorajszym jest ponad 200 komentarzy, bo prosiłem was, żebyście powiedzieli mi, jaki bank według was jest po prostu przyjazny kryptowalutom. I niestety, ale wasze zdanie było ogromnie sprzeczne. Jedni mówili, że bank X pozwala na zakupy kryptowalut, inna osoba mówiła, że bank X nie pozwala na zakupy kryptowalut i blokuje transakcje. Z kolejnym bankiem to samo, z tym samym, to samo. Jaki bank żeście nie wypisali, to zaraz były 3 komentarze przeczące, nie? Także no tutaj wydaje mi się, że to jest, nie wiem, albo w zależności od waszej historii transakcji, albo od kwoty, za którą chcecie kupić, albo od portalu, na który chcecie wysłać daną kasę. Ciężko, ciężko powiedzieć, bo naprawdę wasze zdanie było sprzeczne i z moim, i ze swoimi nawzajem i tak dalej, ale dzięki bardzo za tak duży odzew, no bo to pokazuje skalę problemu, jaki w tym momencie posiadamy po prostu na naszym rynku rodzimym. Przynajmniej, no, jakby mówimy tutaj o Polsce głównie i o tych bankach polskich, więc znaczy bankach polskich, no, mieszczących, mających swoją placówkę w Polsce, bo jak wiadomo, tych polskich banków to jest bardzo mało. No ale zostawmy ten temat. Ten temat mnie zmobilizował do tego, żeby jeszcze bardziej zająć się giełdami zdecentralizowanymi. Patrząc na to, że <laughs> bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Binance niestety, ale zablokował mi konto wczoraj z rana. Tak, dokonywałem transakcji przedwczoraj. Wczoraj mi zablokował konto rano. Odpisałem na wiadomość do nich, dlaczego te transakcje były jakby zablokowane i tak dalej, i tak dalej. No i mi odblokowali te konto bardzo szybko, z czego się cieszę akurat, Bo dzisiaj z rana już miałem te konto odblokowane, więc musieli chyba w nocy mi te konto odblokować. No ale dostałem po prostu od nich maila, że z racji zbyt dużej ilości sfailowanych transakcji, gdzie tu po prostu bank mi odrzucał jakby tą transakcję, oni dla mojego bezpieczeństwa zablokowali mi to konto. I to jest kolejny krok, który zmusza mnie do korzystania z giełd zdecentralizowanych i po prostu pokazujący, że te giełdy zdecentralizowane to jest przyszłość i to nie przyszłość dlatego, że one są prostsze w obsłudze, bo nie są, tylko są bezpieczniejsze po prostu dla naszych środków. Dobra, długi wstęp, przejdźmy sobie do informacji z dzisiejszego dnia. Mamy korektę tych spadków w tym momencie, bo pamiętajcie, że korekta to nie jest tylko w trendzie wzrostowym, tylko jak macie trend wzrostowy, rośniecie, jest spadek i uważacie, że dalej poleci cena kryptowaluty, to ona i tak może odbić, mieć korektę w korekcie i później dalej lecieć w dół. Większość analityków, których sobie popatrzyłem dzisiaj i wczoraj w wolnej chwili, mówi o spadku do 13-14 tysięcy za bitcoina. Ja obstawiam, tak jak Wam mówiłem, około 15,5 tysiąca do poprzedniej konsolidacji na bitku. Jak będzie? Cholera wie. No wiecie, Mike tu chyba gdzieś takiego tweeta wrzucił. Problem z analitykami rynku kryptowalut jest taki, że im dłużej ich obserwujesz, tym bardziej dostrzegasz prawdę. Skuteczność 50%, czyli jak zepsuty zegar. Albo się uda, albo się nie uda, nie? No i niestety często tak wygląda to. Ja też sobie posprawdzałem niejedną analizę. Miałem nawet zrobić kiedyś taki film, miałem trochę materiałów przygotowanych od tych wielkich guru analizy technicznej, którzy rysowali kreski, mówili tutaj to już musi być to the moon i szło w drugą stronę. Natomiast przygotowanie tego zajęłoby mi zbyt wiele czasu i po prostu mi się nie chce robić, bo nie jest to w żaden sposób opłacalne, ale myślę, że jak ktoś z Was obserwuje jakąś osobę konkretną przez dłuższy czas, która podaje jakieś analizy, to wie, że niestety, ale skuteczność takich analiz jest różna. A jak ktoś Wam mówi, no jak przebijemy tą linię i pójdziemy 10% do góry, to mamy trend wzrostowy, a jak pójdziemy w dół po przebiciu tej linii, to mamy trend spadkowy. No to takie dla mnie to wróżenie z fusów, no i albo pójdzie do góry, albo pójdzie w dół. Nie wiem, ja wiem, że niektórzy żyją z analizy technicznej i że wspomagają się ją, nie wierzą w nią ślepo, tylko się w nią wspomagają. Z racji tego, że dużo osób z tego korzysta, to rozumiem, że to w jakimś stopniu może działać. No ale ach, <laughs> drażliwy, że tak powiem, temat. Dobra, to tak jak mówiłem, mamy tutaj delikatne odbicie. Horizon 27,7%, Numeraire 31% do góry, Cardano 20% do góry, Zilliqa 17%, XRP znowu odbiło, a najgorzej radzi sobie pusty dolar, Filecoin 0,5%, no i tu stablecoiny, czyli tak naprawdę cały rynek krypto na plusie w tym momencie. Jeżeli chodzi o wykres Bitcoina, no to tak mówię, mamy ten spadek, tu może być korekta, to zaraz może być zawrotka i ten spadek, ja Wam mówiłem tu do okolic 15,5, te osoby wróżą nam spadek do tej dłuższej konsolidacji, czyli w tych okolicach, do tej długiej konsolidacji Nie wiem, tak jak mówię, czas pokaże. CryptoDiffer przygotował tutaj jeszcze dla osób, które bardziej fundamentalnie podchodzą do kryptowalut, ranking z Galaxy Score. Oni przedstawiają Wam tutaj kryptowaluty pod kilkoma względami tego, jak społeczeństwo, jak community patrzy na te kryptowaluty, jaki jest sentyment na tych kryptowalutach, jaka jest cena na tych kryptowalutach. No i zyskują to sobie jakieś punkty i najlepiej wypada według tego rankingu Binance Coin, później XRP, Cardano, Zilliqa, Matic, RSR, CRV, Polkadot, oczywiście Tezos. No i tak to tutaj widzicie pod względem bardziej takim fundamentalnym. Jeżeli chodzi o rynek DeFi, mieliśmy górkę na zablokowanych prawie 14,5 miliarda dolarów w rynku DeFi. W tym momencie jest to ledwo ponad 13 miliardów dolarów, co i tak jest bardzo dużą oczywiście kwotą. Jak sobie zobaczymy na rok, no to to jest pionowy wzrost tak naprawdę na tym rynku, czy pionowy, no bardzo, bardzo taki bezkorekcyjny, że tak powiem, ale to nie jest standardowy wykres, który nagle tutaj zaliczy korektę 50-60%, bo to oznaczałoby upadek jakichś tych dużych firm lendingowych, takich jak Maker czy Compound. Tak się raczej nie zdarzy, nawet po tych wycięciach, po tych likwidacjach, które na tych portalach się odbywały w tym momencie. Jeżeli chodzi o top 15 najlepiej radzących sobie pod względem ceny tokenów DeFi'owych w ostatnich 30 dniach, no to jest tu Alpha 650% w górę i to z market capem 13 milionów dolarów. YFDAI też sobie bardzo dobrze radzi. On tutaj widzicie malutki market cap, niecałe 4 miliony dolców. Easy 3,4 miliona dolarów. Tak samo XOR 3 miliony dolarów. Ach, tego XORa to u nas na Discordzie wiele osób sobie pluje w twarz po prostu, że go nie kupiło wtedy, kiedy o nim rozmawialiśmy, bo można było zarobić tutaj ładne kilka tysięcy procent. No ale cóż, będą jeszcze na pewno okazje. Przypominam tylko dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie korzystali z tej promocji, Ledger przygotował promocję minus 40% na zakup sprzętu, portfeli po prostu sprzętowych z kodem Black Friday 20. U mnie na Discordzie albo pod filmem znajdziecie link, z którego możecie skorzystać. No i po prostu jeżeli wy zakupicie sobie z tą promocją, to jakaś część tych środków wpadnie na moje konto w ramach takiego podziękowania dla mnie od firmy oczywiście Ledger. Informacja o hardforku Ethereum Classic. Dla tych, którzy po prostu posiadają tą kryptowalutę, Binance będzie ten hard fork obsługiwał, więc jeżeli macie Ethereum Classic i nie wiecie, na jakim portfelu to przechowywać, to na część oczywiście, na tą chwilę, kiedy do tego hard forku dojdzie, możecie sobie to wrzucić na giełdę Binance. Oczywiście na pewno są jakieś inne portfele, większość pewnie portfeli, pewnie MyEtherWallet też to obsługuje. Nie wiem jak z Ledgerem na przykład, no ale możecie oczywiście skorzystać z Binance'a. Tutaj więcej informacji w tym poście.
Cointelegraph wrzucił informację o smartkey, o tym właśnie, że polskie miasto jest pierwszą kryptowalutą, która jest pierwszym projektem, który adoptuje ethereum do ratowania życia. To jest bardzo duże hasło, ethereum ratuje życie. Mowa o tym właśnie w którym filmie, który Wam pokazywałem ostatnio, że mogą wjechać za bramę jakiegoś osiedla, otworzyć szlaban, otworzyć mieszkanie i tak dalej. I pamiętajcie, to jest jedno z bardzo, bardzo wielu zastosowań tego projektu. Wczoraj Maciek Tomczyk stworzył film o projekcie smartkey, chyba 20-minutowy, i tam też tłumaczył dokładnie, na czym ten projekt polega. Także polecam sobie obejrzeć. Przejdźmy dalej. Aha, tak, trwa promocja oczywiście na ten dwupak książki mojej i Feniksa. Możecie ją zakupić i u mnie, i u niego. Oszczędzacie łącznie około 50 zł sobie na tym wszystkim. Skończyłem czytać książkę Fenia i natknęło mnie to właśnie do tego, żeby no, pchać się w stronę tych zdecentralizowanych giełd. O tym newsie zaraz, ale pchać się w stronę zdecentralizowanych giełd, no bo po prostu to, co się dzieje właśnie chociażby z bankami, to, co się dzieje z giełdami, że te giełdy mogą wam w każdym momencie zablokować wasze środki i wy, nie posiadając kluczy prywatnych, nie posiadając seedów, jesteście w dupie. Po prostu. W każdym momencie taka giełda, a jak są duże ruchy na rynku, no to sami wiecie, że nagle jest giełda wyłączona, nagle są jakieś problemy techniczne. No ciekawe, czemu jeszcze chwilę temu działało, a teraz jak jest potężna strzała na jakiejś kryptowalucie, to wy jej nie możecie sprzedać. No i to jest niestety problem z tymi giełdami scentralizowanymi, że niestety, ale takie motywy mają. Wracając do książki Feniksa, to najciekawszy dla mnie był wątek skalowalności Bitcoina i tej całej wojny między różnymi tutaj obozami, obozem Bitcoin Core, obóz tu kolejny, tu kolejny, ci powiększają dynamicznie blok Bitcoina, ci chcą na stałe powiększyć blok Bitcoina, ci mówią nie powiększamy, no plus zamieszane w to oczywiście Fed, Rezerwa Federalna Stanów Zjednoczonych, finansowanie ze Stanów Zjednoczonych, to, że Stany Zjednoczone chcą przejąć Bitcoina, że już przejęły Bitcoina tak naprawdę według tej teorii spiskowej. Bardzo dużo ciekawych informacji i to mi się naprawdę super czytało, bo to jest strona kryptowalut, strona Bitcoina głównie, na którą ja nie patrzyłem wcześniej, gdzieś słyszałem o tym Fedzie, ale nie widziałem dokładnie, o co tam chodzi, no i to na pewno mi rozjaśniło całą tą sytuację. Także jeżeli ktoś chce, to jeszcze do 17 grudnia ta oferta jest aktualna. Wczoraj poszedł news, pewnie już o tym słyszeliście, no że Chiny zgarnęły te tokeny z tego scamu plus tokena. Ja wam mówiłem o tym na swoim kanale już tam wiele miesięcy temu. No i mają do dyspozycji kupę tysięcy bitków, Ethereum, Litecoinów i innych kryptowalut, które chcą jakoś sprzedać.
Sąd nie określił możliwych sposobów realizacji sprzedaży kryptowalut. Ja się tylko modlę, żeby tam jeden z drugim mądrym nie wpadli na to, żeby wejść na, nie wiem, Binance.com i sprzedać wszystko po markecie, nie? <laughs> Bo zaraz będzie można ustawiać sobie zlecenie na Bitcoinie za 100 dolarów, nie? I tam każdy będzie z nas miał po 20 bitcoinów, bo tak ta cena zleci. Mam nadzieję, że to jakoś rozłożą w czasie, że jakiś OTC rynek tutaj po prostu będzie to skupywał przez jakiś dłuższy okres czasu. No i to tak spokojnie, że tak powiem, wpłynie na rynek krypto. Chociaż mieliśmy przypadki gdzieś tam sprzedaży tokenów z Cloud Walletu i z innych tych skamów, że niestety szło to wszystko na giełdę i wtedy zaraz widzieliśmy transfer takich skamowych tych tokenów z kradzieży na giełdę i boom, nagle cena leciała bardzo mocno w dół. Oby to nie było w tym momencie podobnie. Dobra, na pewno jeżeli jesteście u mnie na Discordzie, widzieliście, chłopaki rozmawiali już tam z miesiąc temu chyba o projekcie, jakim jest Polkastarter. Ja Wam powrzucam wszystkie linki odnośnie tego projektu, ale chcę zacząć od ich white paperu i tak naprawdę tego jednego tutaj slajdu. W 2020 roku zobaczyliśmy potężny wzrost ponad 5 miliardów dolarów wolumenu. O tyle zwiększył się wolumen na giełdach zdecentralizowanych. Jest to pięciokrotny wzrost od początku 2019 roku, co oznacza ni mniej, ni więcej, że ludzie po prostu chcą korzystać z tych giełd zdecentralizowanych, ponieważ nikt, tak jak inne giełdy scentralizowane, nie może Wam tam Waszej transakcji zablokować. Jeżeli transakcja się potwierdzi na blockchainie, to do tej transakcji dochodzi, kasę macie na portfelu. Ja miałem taki przykład z KuCoinem i z Ampleforth kryptowalutą. Była różnica chyba 50-40 centów między Uniswapem a KuCoinem. Na KuCoinie była większa ta cena, nie wiem, czy boty nie zareagowały, żeby tą cenę wyrównać, czy o co chodzi. Przelałem bardzo szybko dużą część tych swoich ampli na KuCoina, żeby je sprzedać po prostu z tą różnicą, odkupić na Uniswapie znowu. No i co się stało? Wrzuciłem te tokeny na KuCoina, no i czekam 10 minut, 15 minut, 20 minut. Widzę, że transakcja już jest dawno zaakceptowana przez blockchain, bo ustawiłem wysoką prowizję. Piszę do KuCoina po pół godziny, pani mówi, no już to zobaczę, już to posprawdzam. Koniec końców odblokowali mi te tokeny po iluś godzinach dopiero. Cena się oczywiście wyrównała, nawet na KuCoinie nagle była niższa niż na Uniswapie, także musiałem z powrotem tam przelać te tokeny, bo nie chciałem ich na giełdzie trzymać. No i niestety lipa z tymi giełdami scentralizowanymi, że do takich akcji dochodzi. Dlaczego Polkastarter? Czym jest w ogóle Polkastarter? Zacznijmy od tego. Polkastarter jest to projekt, który będzie posiadał giełdę zdecentralizowaną, ale pomiędzy różnymi sieciami. W tym momencie oczywiście największy problem jest taki, że mamy Uniswapa, mamy JustSwapa, mamy Moonswapa i tak dalej. No i wszystko to działa w obrębie jakiegoś jednego danego blockchainu, czy to Ethereum, czy Trona, czy jakiegokolwiek innego.
Polkastarter chce stworzyć giełdę zdecentralizowaną pomiędzy różnymi blockchainami tutaj. Jak na razie oczywiście ten projekt jeszcze nie działa. Był shillowany przez wszystkich youtuberów praktycznie, na YouTubie zagranicznym w szczególności. Wykres to też pokazuje, że widzicie, no, startował od kilku centów, doszedł aż do dolara, także tutaj było można zarobić 20 kilka razy w ciągu dosłownie no, jednego dnia, bo bardzo, bardzo mocno poleciała ta kryptowaluta. Teraz jest po 23 centy, na spadkach jakichś tutaj w październiku doszło nawet do 10, do 8 centów, więc można było po fajnej cenie sobie ten projekt odkupić. Sam pomysł jest oczywiście bardzo fajny, mi się on mega podoba. Duże portale na Twitterze, shillerzy tak zwani Bitcoin Brown chociażby, też o tym projekcie tutaj wspomina. Dexplain tak samo, tutaj jest cały artykuł o tym, jak ten Polkastarter ma działać. Niestety problem jest taki, że oni dopiero za parę miesięcy mają rozpocząć działanie tej giełdy zdecentralizowanej, ale na razie na sieci Ethereum. Token też jest na sieci Ethereum. Dopiero po kolejnych iluś miesiącach mają przejść na swój blockchain, na blockchain oczywiście Polkadot i mają dopiero pod koniec przyszłego roku odpalić tą giełdę zdecentralizowaną. Niestety, jaki ja tu problem widzę? No taki, że oczywiście inne projekty nie śpią, inne projekty też chcą tutaj ten rynek gdzieś tam zawładnąć do siebie, no bo widzą, oni sami to pokazują, jaki jest duży wzrost wolumenu na tych wszystkich projektach zdecentralizowanych. No i niestety, ale Polkastarter może się troszkę tutaj opóźnić. Ja tych tokenów jeszcze nie kupiłem, to Wam od razu mówię, niestety, ale zaspałem na presale, bo tu był też presale i po fajnej cenie można było to kupić. Niestety zaspałem, no przyznam się szczerze, no za dużo roboty po prostu. 100 milionów tokenów ogólnie ma być, market cap 900 tysięcy, początkowy market cap był tej kryptowaluty, w tym momencie jest to 6,5 miliona, więc no urósł tam już 7-8-krotnie, natomiast nie jest to jeszcze jakaś ogromna liczba, jeżeli chodzi o market cap. Na razie tokenów w cyrkulacji mamy 27 milionów. Co jeszcze o tym projekcie? Porzucę Wam tutaj wszystkie linki odnośnie tego, co oni chcą tutaj zrobić, właśnie cross-chain swapy, czyli pomiędzy różnymi blockchainami. No i minus, jaki oni tutaj chcą wprowadzić, nie wiem dlaczego, ale ma by tu być pełne KYC do przejścia. To gdzie tu giełda zdecentralizowana, jak ja mam robić KYC, nie? No trochę to tak dziwnie brzmi i to też mnie trochę odstrasza od tego projektu, więc warto poczytać, warto zobaczyć, co oni chcą tutaj zrobić. Natomiast no nie jestem pewien, czy ja będę chciał w to inwestować, jeżeli tam ma być właśnie zrobione KYC. Ktoś na presale'u jak kupił, no to zarobił oczywiście, natomiast to jest tylko jakieś popchnięcie mnie jeszcze bardziej w te giełdy zdecentralizowane, żeby po prostu unikać takich problemów, jakie miałem chociażby z bankiem, czy tam z Binance'em. A konkurencja tych projektów nie śpi. Jest projekt oczywiście Darwina i oni też mają udostępnić taki most cross-chainowy.
Niestety mają jakieś opóźnienia, już mieli w tym kwartale mieć właśnie mainnet swój i jeszcze tego mainnetu nie uruchomili. Na razie ten mainnet, no że tak powiem, oczekuje na start, jest testnet gotowy, no i tam do tych transakcji może dochodzić, ale niestety jeszcze musimy na to poczekać. Dobrze. Wracając do tego filmu o tym, bank zablokował mi konto. Łapeczki w górę zostawiajcie, 8000 prawie wyświetleń, a 500 łapek w górę, czyli nawet nie co dziesiąta osoba zostawiła, także jeżeli macie taką ochotę, to dzięki bardzo za te wszystkie łapki, bo to naprawdę fajnie pozycjonuje te filmy, fajnie pozycjonuje kanał. Sporo osób cały czas dołącza do tej naszej społeczności na Discordzie głównie, bo ja tam mam gdzieś tam swoje źródło informacji z wami, źródło wymiany kontaktów. Dzięki bardzo za wszystkie maile, które mi tutaj wysyłacie i pomagacie w niektórych sprawach. No i tyle. W tym filmie to już by było na tyle. Łapa w górę, subskrypcja i widzimy się w następnych materiałach na kanale. Cześć!